Drodzy Państwo, jesteśmy w siedzibie firmy XRAY na Ursynowie. Zapraszamy serdecznie na spotkanie z panią Hanną Hackenberg i panią Magdaleną Procką, technikami elektroradiologii, z którymi zgłębimy tajniki cefalometrii. Cefalometria, inaczej kefalometria, uwidacznia struktury miękkie twarzy, podniebienie twarde oraz zatoki przynosowe. W stomatologii zdjęcia cefalometryczne wykorzystywane są, jak wiecie, głównie w leczeniu ortodontycznym. Pani Haniu, oferujecie usługi cefalometrii. Czy lekarz stomatolog może liczyć na indywidualne podejście do takiego zlecenia?
W naszym standardzie wykonujemy badania cefalometryczne według zaleceń Towarzystw Radiologii Stomatologicznej oraz Towarzystw Ortodontycznych. Jednakże jesteśmy otwarci na współpracę. Każdy lekarz ortodonta może nam zasugerować sposób wykonania badania bądź pozycjonowania pacjenta. Na przykład lekarze, którzy zajmują się leczeniem stawów skroniowo-żuchwowych, proszą nas o wykonanie badania tak, ażebyśmy uwidocznili całą czaszkę bądź zobrazowali całe kręgi szyjne.
No, fantastyczna wiadomość. Czyli tak naprawdę jest też opcja, że lekarz stomatolog może się z Państwem spotkać i możecie sobie przedyskutować temat bądź telefonicznie, bądź osobiście.
Jak najbardziej.
Jakie analizy cefalometryczne stosowane są w Państwa placówkach?
W naszej ofercie można znaleźć analizę cefalometryczną generowaną przez nasz program. Do wyboru lekarz ma najczęściej stosowane analizy cefalometryczne na całym świecie. To jest na przykład McNamara, Ricketsa, Steinera czy Segnera. Jak to robimy? Spotykamy się z lekarzami w jednej z naszych placówek. Jest to spotkanie ze specjalistami od modułu cefalometrycznego. Z tymi najbardziej zajętymi i zapracowanymi kontaktujemy się za pomocą mechanizmów zdalnych.
To też bardzo ważna informacja, że można się połączyć z Wami zdalnie i przejść przez cały proces logowania się, tak, nauki całego programu w sposób komfortowy, a jednak zdalny.
Dokładnie. Jest to, myślę, kluczowe, szczególnie dla osób, które naprawdę tego czasu mają stosunkowo mało.
Pracujecie na sprzęcie marki Planmeca. Jest to sprzęt najwyższej klasy. Czy obsługa oprogramowania cefalometrycznego jest wygodna?
Dzięki naszej ścisłej współpracy z fińską Planmeką jesteśmy w stanie nieustannie rozwijać się i rozwijać nasze podejście do programu cefalometrycznego.
Poniekąd staliśmy się partnerami i mamy wpływ na udoskonalenie cefalometrycznego modułu Romexis. Determinuje nas to do ciągłego podnoszenia naszych kwalifikacji oraz kształcenia się w tym temacie.
No, dzięki temu zarówno i Wasz zespół, i lekarze, którzy korzystają z Waszych usług, no, są po prostu w bardzo komfortowej sytuacji i są w stanie zaoferować najwyższą jakość usług swoim pacjentom,
Bardzo nam na tym zależy, żeby być również dla nich wsparciem podczas tak trudnych chwil, jakimi są godziny poświęcone nad planowaniem leczenia.
szczególnie ortodontycznego.
Szczególnie.
<laughs> Pani Haniu, dziękuję bardzo za wyczerpujące odpowiedzi.
Ja również.
Dzień dobry, Pani Magdo.
Dzień dobry.
Pani Magdo, jak przebiega proces badania?
W procesie badania najważniejszy dla nas jest pacjent, jego samopoczucie podczas badania. Dbamy o to, żeby pacjent wyszedł od nas z przeświadczeniem, że został w sposób profesjonalny oraz miło obsłużony. Ale równie ważna dla nas jest pomoc specjaliście ortodoncie w przejściu przez naprawdę skomplikowany i trudny proces diagnozowania i planowania leczenia na podstawie badań RTG.
Cały proces.
Dlatego wszystkie nasze badania udostępniamy na portalu XRAY Dentist. Po co? Po to, aby lekarz jeszcze przed wizytą pacjenta mógł zaplanować leczenie, czyli pomijamy tą wizytę, gdy pacjent przychodzi i fizycznie po prostu przekazuje swoje wyniki. Tym sposobem przyspieszamy proces rozpoczęcia leczenia przez pacjenta, a w efekcie ograniczamy również fizyczny kontakt lekarza z pacjentem, co stało się naprawdę istotne w dobie pandemii.
No myślę, że ten czas też jest bardzo istotny. Miejmy nadzieję, że ta pandemia nas za chwilę opuści, ale czas sobie każdy ceni i ta droga przesyłu jest wyjątkowo ważna, jej czas trwania.
Dokładnie.
Pani Magdo, czy lekarze chętnie korzystają z takich spotkań i jakie mają z tego korzyści?
To znaczy tak, korzystają chętnie, jak już dowiedzą się, że mamy takie możliwości i wprowadziliśmy takie innowacyjne rozwiązania. Jak wygląda takie spotkanie? Polega ono głównie na tym, że w pierwszej kolejności poznajemy potrzeby takiego lekarza, czyli wytyczne, których używa podczas swojej codziennej praktyki w leczeniu ortodontycznym. Jego własne pomiary autorskie nakładamy na nasz radiogram cefalometryczny i uczymy nasz program, w jaki sposób ma dobierać pomiary do obrazu radiologicznego. Program, co jest bardzo ciekawe, działa na zasadzie sztucznej inteligencji, czyli im więcej do przeanalizowania dostanie przypadków, tym każda kolejna analiza cefalometryczna będzie dokładniejsza, czyli możemy stwierdzić, że nasz program się uczy i rozwija, a my jako elektroradiolodzy rozwijamy się razem z nim.
Razem z nim.
Stąd nasza współpraca z dystrybutorem i twórcą oprogramowania Romexis oraz twórcami modułu cefalometrycznego.
Zapraszamy serdecznie Państwa oraz Państwa pacjentów do placówek XRAY. Pozwolę sobie zaprosić Państwa na oficjalne otwarcie trzeciej placówki XRAY w Warszawie przy ulicy Siennej 65, która odbędzie się w dniach 19 i 20 czerwca. Tylko Wy, kochani, wiecie już dzisiaj, że pierwszego dnia odbędzie się fantastyczny happening połączony ze zwiedzaniem pracowni, natomiast drugiego dnia będziemy się szkolić od najlepszych specjalistów. Zapraszamy!